Witam Was serdecznie i chciałbym z tego miejsca zaprosić Was na mój najbliższy webinar poświęcony stawu barkowemu. Przedstawię Wam, w jaki sposób krok po kroku przebadać staw barkowy, ale przede wszystkim jaki wyciągnąć z tego wnioski pod kątem doboru odpowiednich technik terapeutycznych. Zobaczysz, że leczenie stawu barkowego może być skuteczne, ale tylko wtedy, kiedy zaczniesz pracować kompleksowo. Będziesz uwzględniał leczenie stawowe, powięziowe, mięśniowe czy nerwowo-naczyniowe. Nie ma skutecznego leczenia stawu barkowego, jeżeli nie uwzględnisz w tym leczenia kręgosłupa czy aspektów trzewnych. Przedstawię Ci różne sposoby leczenia konfliktu podbarkowego w zależności od tego, jaka tego będzie przyczyna. A więc, jeżeli masz problemy ze skutecznym leczeniem stawu barkowego, to ten webinar jest dla Ciebie. Serdecznie zapraszam, dwudziestego siódmego kwietnia, Bydgoszcz ODNOVA. Pozdrawiam serdecznie.